Tego, który chce iść za Jezusem, który chce Go naśladować z tej dzisiejszej Ewangelii. Przede wszystkim w ogóle mamy tutaj dzisiaj trzy takie krótkie opowieści o spotkanych osobach przez Pana Jezusa. Czy to Pan Jezus sam, czy one chcą iść za Nim. Jednak Pan Jezus mówi, jak to jest z tym pójściem za Nim. Pierwsza osoba, której mówi Pan Jezus, że no, Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł położyć, chociaż ona deklaruje się, że chce iść za, Je- za Jezusem, dokądkolwiek On się uda. Związana jest ta cecha z tym, że pójście za Jezusem nie zawsze będzie wygodne, nie zawsze będzie komfortowe. I może nie chodzi o to, że rzeczywiście nie będziemy mieli gdzie mieszkać, chociaż może też tak kiedyś być, ale czasem przestrzeganie przykazań Bożych, ale czasem miłość, do której Jezus wzywa, może być też niewygodna w jakiś sposób. Może czasem będzie trzeba zrezygnować z ulubionego serialu, żeby pobyć razem z rodziną, żeby porozmawiać, żeby podjąć może niewygodne tematy, które może pobudzają w nas jakieś negatywne uczucia, których już przyzwyczailiśmy się, żeby tak w pewien sposób funkcjonować, mimo że mamy niepoukładane jakieś relacje rodzinne. Pan Jezus tutaj mówi, no nie będzie wygodne, może nie będzie przyjemne na samym początku, ale, ale Jezus chce te nasze relacje porządkować. Chce, aby te nasze więzy rodzinne, może nawet czy w pracy, czy gdziekolwiek przebywamy, może pewne nasze decyzje, nasze rozmowy, nasza postawa może budzić pewien w nas niepokój, ale ten niepokój ma wiązać się z tym, że coś się uporządkuje, że mimo, że coś nie będzie wygodne, przyjemne, to Pan Bóg nam pobłogosławi, chce nam błogosławić, aby, aby to wszystko było uporządkowane. W pójściu za Jezusem na pewno też nie wolno odkładać Nie wolno mówić, że za jakiś czas coś zrobię. Może być taka pokusa. Dobrze, Panie Jezu, ja uporządkuję te wszystkie sprawy, ale może za jakiś czas. Może za rok, za dwa, albo kiedy będę miał jakiś lepszy humor. Jezus chce, abyśmy nie brali przykładu z tej dzisiejszej osoby, która chce zajmować się rzeczami bardzo materialnymi, typowo ludzkimi. Oczywiście nic złego nie ma w grzebaniu umarłych, aczkolwiek tu chodzi w tym fragmencie, że ta osoba pójdzie, pójdzie za Jezusem, ale najpierw chce dochować Ojca, chce, aby on najpierw on umarł, chociaż może nawet jeszcze nie umiera i dopiero pójdzie za Jezusem. Jezus powołuje nas tu i teraz. Nie chce, żebyśmy odkładali naszego nawrócenia, naszego pójścia za Nim w czasie. Jezus także chce nas mieć dyspozycyjnych, żebyśmy nie oglądali się wstecz, żebyśmy nie szukali wymówek w pójściu za Nim. On chce tu i teraz, chce, abym, chce mieć mnie dyspozycyjnego, zwłaszcza w miłości, zwłaszcza w dawaniu świadectwa, tam gdzie przebywam, bo tam najbardziej On chce się nami posługiwać. I to, że nasze postępowanie może się komuś nie podobać, jest wpisane w nasze życie. To, że możemy zostać źle ocenieni, źle odebrani, jest czymś normalnym w życiu chrześcijanina. O tym chociażby świadczy dzisiejszy patron święty Wacław, który został zabity przez swojego rodzonego brata Bolesława. Mimo że był bardzo dobry, mimo że czynił wiele dobra, pomagał ubogim, naród czeski rozwijał się duchowo, rozwijała się tam wiara, religia, wyposażał on kościoły, wiele dobra czynił. Natomiast jego brat Bolesław, podburzony przez pewnych Czechów, zabił swego brata razem z pewną grupą. To się nie podobało niektórym. Więc prośmy dzisiaj tego wielkiego patrona, świętego Wacława, o, o męskość, o wiarę, o silną wolę w tym, abyśmy naśladowali Chrystusa bardzo radykalnie, ale w tej naszej szarej codzienności, abyśmy tam porządkowali, byśmy nie przyzwyczajali się do komfortu, byśmy nie myśleli, że pójście za Jezusem jest bardzo łatwe, ale Jezus chce ciągle nas porządkować nasze relacje, nasze domy, nasze rodziny. Chce nas ciągle wyrywać z grzechu, ze złych przyzwyczajeń. Niech to się wszystko dokonuje za wstawiennictwem świętego Wacława. Amen.